Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Los Santos Hayesa. Dokładnie tak. Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. I witam, witam, witam w kolejnym odcinku z gry w przeglądarkach, czyli Mieczów i Sandałów, albo po angielsku Swords and Sandals dwa, Emperor's Reign. I dzisiaj kontynuujemy naszego Tomisława Mocarza. Mam nadzieję, że mnie słychać mm, i że się wszystko nagrywa. O, nagrywa się. I dla was specjalnie też przyciszyłem audio do minus dziewiętnastu. Sprawdźmy, czy wszystko jest ok. Mm, audio, no dobra. I czy to jest w słuchawkach? Zobaczmy to we właściwościach. Głośniki, dobra, czyli jest dobrze. I okej. Mm, ostatnio sobie poszliśmy w siłę, pokonaliśmy Johna Butchera, jak dobrze pamiętam, i na tym zakończyliśmy odcineczek, więc dzisiaj spróbujemy do Evil Ninja. Na początku oczywiście łapeczka w górę dla zachęty. pięć łapeczek w górę to będzie jutro o osiemnastej kolejny odcinek, jak zdążę. Jeśli nie zdążę, no to trudno, to wrzucę za dwa dni. I co? Yy, doładowałem sobie ostatnio osiemset złotych do Tomisława Gamesa. Yy, no, pulę pieniędzy i za ten hajs możemy coś sobie otworzyć. Dobra, zobaczmy, czy możemy tu coś otworzyć. Dobra, spróbujmy tą najdroższą za sześćset trzydzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dobra. Okej, dobra, dobra, dobra. I zobaczmy, kliknijmy tu i zobaczymy, czy coś się stanie. Uwaga. I... O, niestety. <laughs> Nagle te osiemset złotych znikło ze zera złota. W ogóle nie zrobiłem zbadaj element i nie, w ogóle nie zmieniłem tego na osiemset złotych. W ogóle tego to nie śmierdziało skam. No nie, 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 nie. Dobra, ale bardzo zachęcam do brania udziału w różnych openingach. To są najlepsze jakby rękawiczki. Możecie zdobyć najlepsze rękawiczki o wartości dwudziestu tysięcy złotych nawet. Najtańsze jest tysiąc siedemset złotych. Dobra, cofnijmy się. A najtańsza tutaj jest e, Driver's Gloves, e, są warte najmniej trzysta złotych, więc jak wydacie na tą skrzynkę, ile wydajecie na nią? sześćset złotych, no to połowę z tego dostajecie jakby, no to tak dużo nie tracicie, ale jednak się nie opłaca w tak grać, bo możecie właśnie trafić na najgorszą nagrodę. I jeszcze wam chciałbym przypomnieć, dobra, kod promocyjny Reklama kropka exe. Oczywiście mm, możecie wspierać mój program partnerski. Wiem, że się lubię powtarzać, ale jeśli zrealizujemy, zrealizujemy przynajmniej pięćdziesiąt złotych i zobaczę, że tutaj jest inna liczba niż zero i tutaj, że jest inna liczba niż zero i tutaj, że jest inna liczba niż zero, to robię yy, giveaway. Tylko zobaczmy, gdzie to można zrobić. Yy, no dobra, tutaj mamy takie pakiety G dwa Pay. Hmm, no nie, to nie, to nie. No takie, taką realną cenę, no taką, żeby nikt się nie nabrał. Dobra, no to na to. Zrobię giveaway na dwadzieścia złotych. I jedynie co musicie zrobić pod tym odcinkiem, no to zostawić oczywiście łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem, no bo to jest podstawa, no i napisać komentarz, e, biorę udział. I w następnym odcinku będziemy robić losowanko. Dobra, no to e, przechodzimy już do naszych mieczów, mieczyków i sandałków. Dobra, dobra, wyłączamy to i dobra, jesteśmy w mieczach i sandałkach Emperor's Reign. Dobra, zobaczmy, czy mamy zapisaną postać. Mamy naszą zapisaną postać, więc możemy tutaj wejść. O, Tomisław, mocarz, piąty poziom. I dobra, wchodzimy na niego i lecimy. <clears throat> Uczące się liny, dobra. I mamy tutaj taki dźwięk, mam nadzieję, że już jest zredukowany i że mnie więcej słychać niż tę grę. Lecimy church i zapisujemy na początek naszą, naszą postać. Idziemy do Armory i kupujemy breastplate'a najlepszego, Shieldsa, tego drugiego. No i shin guardsy, czyli te na nogi. Dobra, to kupujemy. Oki, dobra. Wiem, że to takie słabe jest, że ja nagrywam to w małym okienku, ale kiedy robię pełnoekranowy, to O B S y, robi nam czarny ekran i robi nam psikusa, dlatego nie chcę, żeby nam się znowu ten psikus zrobił. I jeszcze na dodatek mogę wam pokazać te zdjęcia skiny C S G O. Jestem jakby prawdziwym sprzedawcą, więc jeśli chcecie te skiny, to bardzo zapraszam na priv, możemy się umówić na y, ceny. Sprzedaję bardzo tanio, dobra, więc chciałem się też pochwalić moją zdobyczą. Kupiłem od jednego typa świąteczną strzelbę z wyspecjalizowaną serią zabójstw, za trzydzieści złotych kupiłem ją. I oczywiście program, no to już mówiłem, pięćdziesiąt złotych i robię giveaway. Dobra, no to idziemy na arenkę. Już koniec tej reklamy i zaczynamy z odcinkiem. Na bogato, dobra, mamy tutaj takiego Stefana, dobra, boom, robimy mu. O kurde, mi się fajnie zbugował, zobaczcie. Jak tak zrobiłem szybko, patrzcie, tutaj tak zrobię, o, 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 patrzcie. Łego, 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 ty, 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 Dy, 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 dy. Dobra, fajne to jest, dobra, ale się nie bawmy i lecimy go. Znalazłem nowy bóg w mieczach i sandałach, która ma już trzynaście lat. Dobra, pokonaliśmy tego typa. Super, cieszę się i dobra. Mm, idziemy dalej na Duelixa. Nie kupiłem nowej broni, bo jestem leniem i nie chce mi się na zwyczajnym świecie. O, mam pięć armoru, no to jestem bardzo happy. Dobra. Mm-hmm, mm-hmm. Dobra, lecimy go z charge'a. O kurde, bloka zrobił. Quick? Kurde. Jak go trafiłem i on zrobił blok. Pomimo tego, że on się nie obronił. Dobra, masz typie i... Dobra. Pokonaliśmy Periklesa i Jelca, bardzo się cieszę. Dobra, lecimy. Nowe broni trzy, potem sześć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście, a potem dwadzieścia jeden, więc możemy iść wszystko w siłę ataku, żeby lokować dwie nowe bronie, albo iść w jeden punkt siły ataku i potem pójść w atak, żeby częściej trafiać, więc myślę, że druga opcja będzie lepsza, więc robimy tak i wszystko w atak. I mamy teraz nową broń oraz dwa e, nowe sloty do zagospodarowania. Tak, dokładnie. To miałem na myśli i dobra. Yy, b, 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 b. Aha, to kosztuje dziesięć tysięcy. A na przykład taki topór to już pięć tysięcy kosztuje, a ja mam coś takiego. Ale by teraz się chciało shakować końcem. Nie no, gramy uczciwie. Kiedy jest turnament? Osiemnego poziomu. Dobra, a który mamy? Szósty, czyli jeszcze jeden poziom możemy wbić. E, dobra. To lecimy na niego. I z charge'a. Dobra. Quickie robimy mu. O ty, zdjął mi na piersi. Nie no, masz ryk, dobra. Należy ci się, dobra, i masz. I krytyk za pięćdziesiąt i wylatuje ci na piersi. Dobrze. The Vladimir the Wonderful, no, co ty sobie chciałeś? Władimirze. Co ty w ogóle wierzyłeś? Bo ja nie wiem. Chyba że to, że zaraz przegrasz. Dobra, możemy tańczyć, więc korzystajmy z tej funkcji też. Mm, dobra, lecimy Church. czterdzieści sześć. czterdzieści sześć. O, on też czterdzieści sześć power, ale jest tyle squeaka walę, więc jestem dwa razy silniejszy od niego i niestety padasz na glebę u Sofie, przykro mi. No nie, cztery procent do awansu, ale smuteczek, dobra. Lecimy. osiem armoru ma jeszcze Galen, który yy, po, kojarzy się z odpychaniem. No i teraz chcę użyć taunta i widzicie, zbugowałem przycisk i robi się łego łego. Łego łego, można, mogę zagwizdać. Uwaga.
Nie no, zajebicie po prostu, dobra. Ja nie wiedziałem, że tak można bugować tą grę. Dobra, i dostał naszego kawałka. No wiadomo, jesteśmy mocarzami, no to musimy wszystkich pokonywać i dobra. Teraz mamy do czynienia. Albo idziemy w życie, albo idziemy do topory, albo idziemy w agility, żeby szybciej wydać przeciwników. Mamy trzy wybory. Myślę, że pierwsza albo trzecia też będzie dobra, druga będzie najgorsza, żeby iść w samo życie. Mm. Dobra, pójdziemy w agility jedno, w dwa w atak i w siłę. I chyba to będzie najbardziej racjonalna, e, najbardziej racjonalne, racjonalne rozwiązanie. Kurde, nie umiem mówić. I mamy już siódmy poziom, zapisujemy postać. Idziemy kupić broni. Tutaj jest taniej, dlatego wolę tu kupić. Tak, musimy tą kupić. Od dwudziestu do sześćdziesięciu e, normalne obrażenia, więc kupujemy. Nie chcemy, nie chcemy enchanta i dobra, Nightfall. The hour, the hour is late and as the town questions you find yourself growing weary. Will you brave the street or spend some gold finding a tavern to rest for the night? I idziemy do tawerny się przespać. Okej, udało nam się i The Call of Battle, czyli wezwanie na bitwę. Dobra, lecimy. Tournament. Robimy to, chłopaki i dziewczyny, no nie? Lecimy, dobra. Faustus. dziewięćdziesiąt H P ma. sześćdziesiąt cztery z Charge'a. Kilka również sześćdziesiąt cztery. I dobrze, zróbmy łego łego za pomocą Whirlwindu. Spróbujmy to zrobić i... Jest! Udało mi się, patrzcie. Po raz trzeci łego łego. Jak zrobicie tak pomiędzy tym a tym idealnie tym kursorem, który mam teraz. Nie wiem, czy wy widzicie, czy mam duży, czy mały, ale ja widzę, że mam duży i tak dziwnie przeskakuje. I to bardzo fajnie wygląda z jednej strony, ale z drugiej strony jak tak ciągle łego łego, no to w końcu można popsuć tą grę. Dobra, to spróbujmy jej nie, nie popsuć po prostu i pokonać go normalnie. Tylko wiadomo, że to jest łatwe, więc po co mam się w ogóle starać? Jak już go pokonałem, no właśnie. Dobra, mamy następnego Globiusa de Kufa. Dobra, lecimy z koksem. Okej, ma troszeczkę agility, super. My też sobie daliśmy troszeczkę w agility, więc... O kuźwa, widzieliście to? Tomisław przyrypał z normala sto trzy. Jestem ciekawy, ile przyrypie z powera. sto cztery, o kurde. O jeden damage więcej, dobra.
I mamy teraz Orfeusa Steela. Zobaczmy, jakie ma statystyki. O kurde. Poszedł wszystko w defensa. Nie ma ani siły, ani agility, ani ataku, ani życia, ani charyzmy, ani staminy. No ma dwa magiki, troszeczkę więcej, ale wszystko poszedł w defensa. I mam tylko osiemnaście procent na trafienie go. Najgorsze jest to, że on ma taki mieczyk, a ja nienawidzę właśnie takich typów, co mają miecze. Yy, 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 dlaczego musimy grać bardzo mądrze, żeby nie zginąć. Tylko z hejków będziemy napitalać. Dobra, sześćdziesiąt cztery, blok, sześćdziesiąt cztery, blok. No wiadomo, że będzie robił bloki. No i żegnaj, Orfeusie Killerze. Niestety nic to ci nie dało, że dałeś wszystko z defensa, no przykro mi. No niektórzy ludzie nie używają e, głowy niestety. I Default Arena Champion, The Evil Ninja, czyli zły ninja, dobrze. I zobaczmy jego statystyki. Jedna siła, dwanaście agility, dziewięć ataku, cztery defensa, pięć vitality, sześć charyzmy, staminy sześć oraz pięć magiki. Dobrze, idziemy na tego lamusa. Rzuca takimi shurikenami, jest szybki jak Adam Małysz, nie potrafi przeskoczyć własnej sraki. No wiem, jestem żartowniś. E, dobrze. I to troszeczkę obił, więc się wkurzyłem. Dobra, lecimy na niego z Charge'a za siedemdziesiąt osiem i power za sto cztery, ale dostał. Dobra. Emocje sięgają zenitu. Tomisław przypitoli za sto cztery z powera, dobra. Mm, hmm, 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 hmm. Musimy się przespać, o kurde. Musieliśmy się pierwszy raz przespać na arenie jeszcze, gdzie walczymy o śmierć i życie. O cząsteczki życia, o wszystko, co mamy. Dobra, oddechnijcie, spoko. Y, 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 dobra. I nie wiem, co mam robić, czy iść, czy mam iść do przodu. Dobra, może teraz skoczę tak dla urozmaicenia. Teraz sobie będę szedł. No, typie! X D, ale fajnie pierdnąłem. Dobra, spoko. Teraz to zabalansowałem. Będziemy tak bawić tłum, aż ten ninja się nie ogarnie. Jeszcze charyzm będzie mnie wkurzał, tak? Będziesz na mnie ryczał. Dobrze, to ja ciebie, na ciebie też ryknę. I w końcu podejdziesz i cię zniszczę. Przecież nie możesz, nie możesz w nieskończoność uciekać. Dobra, quick. Power za sto cztery, wyleciało mu nie wiem co. Wyleczył się. sto cztery. I z normala za osiemdziesiąt trzy i pokonujemy ninja! Odpada mu głowa i nie zdobyłem jego broni.
You have won the Midsummer Blade. Emperor Antares has granted you uh, seventeen thousand five hundred gold pieces. Super. Mamy siedemnaście i pół tysiąca golda. Gratulacje. Dziękuję. Dziękuję. Ja wiedziałem, że pokonam tego ninja, był bardzo cienki i mamy teraz znowu decyzję, czy iść staminę, a może w staminę, a może w atak.
Gladiator. Gladiator, gladiator, gladiator.
To już wasza decyzja.
Gladiator, gladiator, gladiator.
Więc możecie teraz w komentarzach pisać, co ja teraz poszedłem, bo ja już wiem, w co pójdę. I to jest najbardziej racjonalna odpowiedź, czyli pójście w, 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 w staminę, oczywiście. Jeśli też tak myślicie, no to łapeczka w górę. Dobra, no to zapisujemy naszą postać, żeby nie stracić naszych dotychczasowych postępów i kupujemy mieczyk. Tak, mieczyk, to jest hełm. Najlepszy jak się da. Tarczą najlepszą jaką się da oraz buty, które da się najlepsze i mamy teraz mm, dokładnie mamy, kuźwa, ile mamy w ogóle armora? dwieście sześćdziesiąt. Mamy damage od sześćdziesięciu czterech do stu czterech oraz sto osiemdziesiąt hit pointsów. Jesteśmy bardzo, bardzo mało odporni, ale za to bardzo, bardzo silni. Siłacz nie musi mieć dużo życia, żeby wszystkich pokonywać. Jedynie co musi mieć to atak i siłę, jak widzieliście, i wszystko robi. I ja dziękuję za oglądanie. To już był długi odcineczek, troszeczkę dłuższy od poprzedniego. Mam nadzieję, że teraz lepiej wyszedł y, niż przedtem. No i co? Do standardowo pięć łapeczek to następny odcinek. No to do następnego. Tak? Do następnego. To Eluwina!